A tak u mnie na dzień dwudziestego siódmego lipca prezentuje się nawłoć. Jak widać, pszczoły nie mają do niej daleko. No natomiast ja nie o tym dzisiaj chciałem. Dzisiaj taki filmik w sumie o niczym, może trochę z kronikarskiego obowiązku, bo jak się powiedziało A, to wypadałoby powiedzieć B. Ja tu kilka miesięcy temu, na koniec kwietnia, pokazywałem, z jakim animuszem, z jakim podnieceniem montowałem swoją pierwszą w życiu rojołapkę. Mamy koniec lipca, no i z grubsza rzecz ujmując można powiedzieć, że wszystko poszło zgodnie z planem. Czyli guzik złapałem, no może ponad plan to to, że po tych krzakach łażąc <laughs> złapałem kleszcza. Ja też, biorąc pod uwagę te wszystkie komentarze, które się pojawiły pod pierwszym filmikiem, z całą pewnością będę dosyć ostrożnie tą rojołapkę zdejmował, żeby się nie okazało, że wyskoczą na mnie jakieś opętane osy. Jak widać, pusto, trochę robaków jakichś. O proszę. To się złapało, motylica nawet chyba, szczypawki. Także fascynacja była, e, zgodnie z planem wszystko poszło, czyli nic nie złapałem. Także tak, jakieś tam zaciekawienie tematem było, co było słychać w tonie mojego głosu z poprzedniego filmiku. E, natomiast e, spróbowałem i jedno jest pewne, był to pierwszy i ostatni raz. Już dzisiaj wiem, że dla mnie przynajmniej szkoda pary gwizdek. Także łapanie rojów to nie dla mnie. To tyle, cześć.